Pensjonat Poniatowski kończy pięć lat. Przez te pięć lat wydarzyło się bardzo dużo. Zorganizowaliśmy ponad sto siedemdziesiąt wesel. Odwiedziło nas ponad pół miliona gości. Jesteśmy mecenasem tak naprawdę dwóch płyt B-Sides. Nieustannie staramy się rozwijać i dawać przede wszystkim młodym parom dużo szczęścia. W tym roku wybudowaliśmy ogród, na którym będzie można zorganizować ślub w plenerze. Cały czas działamy. Działamy pod względem na pewno kulturalnym, działamy pod względem dawania ludziom wielkiej radości. Staramy się, żeby po przekroczeniu progu pensjonatu Poniatowski człowiek poczuł się naprawdę jak w zupełnie innym świecie. Pierwszym zespołem, który wystąpił, był Pedeker z Dąbrowy Białostockiej. Pozdrawiam Radka. On był takim zalążkiem do tego, a dlaczego by nie większą gwiazdę, a dlaczego by nie więcej osób w danym miejscu, w danym wieczorze. I taką osobą pierwszą był Kamil Bednarek. Potem właśnie pojawił się zespół B-Sides. W późniejszym czasie pojawiła się koncepcja, że na pięciolecie musi być to hook, musi tu być petarda i to właśnie jest dzisiaj Happysad. Bardzo kompatybilny do nas zespół, dający dużo radości i dużo pozytywnej energii. Dlatego jesteśmy szczęśliwi, że dzisiaj jest tak liczne przybycie naszych gości i mam nadzieję, że zabawa będzie bardzo, bardzo magiczna. Mamy ogromną przyjemność przywitać wszystkich Państwa w miejscu naszych wspólnych spotkań, Towarzysko-Kulturalnym Centrum Suchowoli, całego Podlasia, a nawet Europy. To tu spotykamy się każdego dnia, tu rozmawiamy, a przede wszystkim słuchamy tego, co do powiedzenia mają nasi goście.
Dlatego pragniemy wszystkim Państwu podziękować nie tylko za dzisiejszy wieczór, ale za każdą chwilę, którą chcieliście Państwo kiedykolwiek z nami dzielić. Dzisiejszy wieczór jest dla nas jednak szczególny. Piąte urodziny Pensjonatu Poniatowski to zwieńczenie lat pracy i dążenia do celu, momentów radości i trudnych wyzwań, ale przede wszystkim potwierdzeniem owocnej współpracy i prawdziwych przyjaźni.
Do tej pory w pensjonacie zorganizowaliśmy ponad sto siedemdziesiąt wesel. Ugościliśmy pół miliona gości, w tym prezydentowe Kaczorowską i Wałęsową. Pensjonat Poniatowski angażuje się również w działalność kulturalną. Jesteśmy mecenasem trzech płyt, zespołu B-Sides i szesnastego. Organizujemy liczne koncerty, wspieramy młode talenty. Państwa obecność tu z nami dzisiejszego wieczoru to dla nas zaszczyt i bodziec do kolejnych wyzwań. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy i zapraszamy do wspólnego świętowania. Życzymy magicznego wieczoru.
Moi drodzy, do Was jeszcze jedna wielka prośba. Pozostańcie przez chwilkę tutaj ze mną na scenie, ponieważ w tym momencie chciałbym zaprosić tutaj do nas jeszcze jedną osobę. Zapraszam serdecznie pana starostę powiatu sokólskiego Piotra Rećko. Wielkie, wielkie brawa, moi drodzy, dla pana starosty. Wielkie brawa dla pana burmistrza. Tutaj panowie również mają państwu do przekazania kilka słów. Przekazuję już teraz mikrofon.
Szanowny Panie Burmistrzu, szanowni, szanowna młodzieży, bo ja tu patrzę tylko sama młodzież niesamowita, ale przede wszystkim szanowny Grzegorzu, chciałem po pogratulować i podziękować, że to tutaj, na terenie powiatu sokólskiego, tutaj na terenie gminy Sokółka, Suchowola, przepraszam, zainwestowałeś swoje pieniądze. Przedsiębiorcy, szanowni Państwo, są solą tej ziemi. To dzięki przedsiębiorcom są miejsca pracy, to dzięki Tobie dajesz radość ludziom, jak, jak mówisz. To jest niesamowite i to jest bardzo ważne i za to wszystko w imieniu powiatu sokólskiego bardzo Ci serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Szanowni Państwo, to jest taki grawerton upamiętniający pięciolecie właśnie powstania tego pensjonatu, pensjonatu Poniatowski. Bardzo serdecznie gratulujemy tego przedsięwzięcia. Jestem pod olbrzymim wrażeniem przepychu i takiego naprawdę dobrego gustu. Gratuluję Ci tego wszystkiego.
Panie starosto, szanowni Państwo, dołączam się do tych życzeń z okazji pięciolecia jubileuszu istnienia Pensjonatu Poniatowski. Gratuluję bardzo serdecznie i cieszę się, że również powiat docenia istnienie takich e, miejsc właśnie jak to miejsce, które, no bo trzeba się cieszyć jako Suchowolę, że mamy wreszcie godne miejsce na godne imprezy i między innymi na organizację takich fantastycznych eventów jak dzień dzisiejszy. Wszystkiego najlepszego, dobrej zabawy wszystkim życzę i gratulacji.
Chciałem pozdrowić e, telewidzów telewizji e, Sokółka. Jestem Kuba Kawalec, zespół Happysad. Pozdrawiam gorąco.
My nie boimy się burz ni huraganu, gdy idziemy spać, ni stumetrowych fal, ni stumetrowych. Tańczmy! Ile godzin i lat, tańczmy! Ile godzin i lat, tańczmy! Tańczmy! Ile godzin i lat, tańczmy!
Wiemy, co to strach, gdy zasypiamy, no bo tyle się już znamy i wiemy, na co nas stać. Dobrze wiemy, na co. Para, pa, para. Tańczmy. Para, pa, para. Pali, pije, rwie i dusi mnie od środka, bo nie trafiło na z plasteliny chłopca. I jak wartki potok płynie we mnie krew. Ta krew jest słodka, ta krew, ta krew, ta krew jest słodka. Ta krew, ta krew, ta krew jest słodka. Ta krew, ta krew, ta krew jest wrząca. Uciekam od ulic miast i przyklejam się do drzew. Celują we mnie gromy i poluje na mnie też. Uciekam od ulic miast i byle dalej, byle gdzie. Jakby niczyje coś, niczym bezpański pies. Pali, pije, rwie i dusi mnie od środka, bo nie trafiło na z plasteliny chłopca. I jak wartki potok płynie we mnie krew. Ta krew jest słodka. Ta krew, ta krew, ta krew jest słodka. Ta krew, ta krew, ta krew jest słodka. Ta krew, ta krew, Ta krew jest wrząca. Uciekam od ulic miast i przyklejam się do drzew. Celują we mnie gromy i poluje na mnie deszcz. Uciekam od ulic miast i byle dalej, byle gdzie. Jakby niczyje coś, niczym bezpański pies. Telefon, portfel, fajki, klucze, światło, drzwi.